Witam Was bardzo serdecznie. Tu ja, Minecraft Wikto50 i mam niezaładowanego skina. A obok mnie stoi MK. Dobra, dzisiaj wyruszamy przygodę o zachodzie słońca. Ale okej, mniejsza z tym. Tutaj zaznaczyłem, w razie czego, gdybyśmy się zgubili. Tak, MK nie mówi, po prostu ma... Nie buduj tego! Przecież mówię widzom właśnie, do czego to służy. Dobra, nieważne. A więc idziemy. Chodź. No tak, zabierz kwiatki. Zbieraj kwiatki. Trzymaj, masz tutaj kwiatka. Kwiatek w spawnie jest. Niestety nie mówi, bo ma zniszczony mikrofon, ale będzie pisała. Czy tam, no. Tak. Jo. Okej. To będzie taka seria, że ja będę dużo gadał, wiadomo, jak to ja lubię gadać, bardzo dużo lubię gadać a mój towarzysz nie będzie gadał i no. No przecież będziesz pisać, no. Hello. Okej. Zbieraj piasek. Ja zbiorę trochę ziemi. No, także tak. O, tu są żółte kwiatki jakby co, ale najpierw pozbieraj trochę piasku, jo? A, dobra. Ech. Poczekajcie chwilkę. Coś mi się tu... Jakby były jakieś szelesty, to przepraszam bardzo, ale przetransportowuję się. Okej, przetransportowałem się już. <laughs> Dobra. Szybko chodź, chowamy się. Potwory zaraz nas znajdą. O, uważaj, uważaj! A, matko jedyna! Uważaj trochę, jo? <laughs> Dodał ironicznie Minecraft Wikto50. <laughs> Wiem, creepery tak mają. One zawsze wybuchają tak bez powodu. Nie, nie rozumiem tych creeperów. Zawsze coś. Mamy kwiatka. Później go ozdobię. Dobra, wchodź do domu.
Włażasz już? Co masz 8? A, dobra, no wchodź, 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 wchodź. Ja tutaj muszę od góry coś zrobić. Okej. Wchodź! Nie mówię wyraźnie. Ty się tam... A! Wpadłem do dziury. Ty się tam kryj. Kryj się. Zostań tam. I broń domku. Ja za chwilę wrócę. Aha, jeszcze koordynaty muszę sobie zapisać naszego domku. Koordynaty. 12, 129. Dobra. 12, 129. O, wiem. 12, 129. A to sobie usunę. Okej, 12, 129. Tak. Jak tam potworów nie ma w domu? O! Cholera! Cholera! Auć! Ratunku! Pod żadnym pozorem nie wychodź z domu! Pod żadnym pozorem! Matko jedyna! Jakbyś chciała wiedzieć, walczę z pająkiem, wiesz? Wracam do domu. I przy okazji posikałem się w majteczki. Ta gra jest koszmarna. Boję się kwadratu. Boję się kwadratu. Dobra, ile to było? 12, 129, tak? Tak, 12, 129. 12, 129. Gdzie jest nasz dom? Aha, 12, 129. Nie. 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 Adzia! Awangard! A, atakuje cię, ty zgrzybiały potworze! A masz! Moja ręka jest... Auć. Au! Dobra, nie, to już nie było fajne, to już nie było fajne! Uciekam, uciekam! Nienawidzę tego dnia. To jest mój najgorszy dzień w Minecrafcie. 15 potworów mnie atakuje. 15 minus 12. To znaczy 2 mnie atakują. Czy jakoś tak. Creepery mnie gonią. Nie no, super. Kocham ten dzień. Kocham go. Po prostu super.
Ten dzień jest nienormalny. No, a co ja robię? Chyba że wracam, nie? Nie będę przecież w tej dżungli tutaj siedział. No, a no, a no, no, no. No. Czasami się zastanów, zanim coś auć powiesz. Dobra, wiem, gdzie już iść do domu. Wiem, gdzie iść, wiem, gdzie iść. <laughs> Kurde. Nie no, to jest mój najgorszy dzień w Minecrafcie. Ups, coś się zepsuło. To coś... Nieważne. Czy wszyscy muszą to wiedzieć? Nasz dom jest minus... Tak, zaraz go zabiję. Gin, pająku! Zaatakował ciebie? Bo mnie tak. Mnie tak, zabił mnie. Prawie. <laughs> Jest! Jest! Przeżyliśmy! <laughs> Trzymaj kwiatka. <laughs> Dziś niniejszym oznajmiam, że to mój najgorszy dzień w życiu w Minecrafcie. Ach, po prostu masakra. Ups. Dawaj dyrta, dawaj dyrta. Dyrta dawaj. Nie, dawaj mi dyrta, daj mi dyrta. Dawaj dyrta. No, dzięki. Dobra, kopiemy się przez kamień. Zaraz będzie dzień! Sorry. Ile już nagrywam? Uuu, za 4 minuty musimy kończyć. Ups. Przesuń się. Przesuń się. Tak, będą 4 odcinki po 15 minut.
A! <laughs> Co, matko? Trzymaj kwiatka i nie marudź. Nie zrzędź mi tu. Dobra, za chwilę wyruszamy. Za dokładnie i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Atak! Aaaa, zabić! Chodź, atakuj ze mną! No atakuj go, już! Atakę! Endermana nie tykaj, jo? Endermana nie tykaj. Endermana nie można tykać. Chodź za mną! Za mną! Ty? Nie patrzaj się nawet na Endermana, jak się na niego spojrzysz, to on cię zabije. No i jesteśmy na wyspie bez drzew, no nie fair. Za to mamy owieczki, które trzeba zabić. Zabijaj owieczki. Ile masz wełny? Dobra. Atakuj owieczki, atakę! Dobra, chodź. A dobra, atakuj, atakuj owieczki, atakuj. Ile masz wełny? A ja mam 2, 3. Musisz skakać i atakować. Popatrz, takim sposobem. Dobra, to przestań i chodź teraz do mnie. Sorry. Sorry, sorry! Dobra, chodź. Za mną. Au! Chodź. No. Gdzie my mamy dom? 12 129 chyba. Jakie 12 129. O. Dobra, idę na 12 129. Co mam wziąć?
Chodź tutaj. Chodź. I daj mi wełnę. Wełnę. Ile jeszcze możemy? 16 sekund. Co robisz? A, wal, dobra. To był sygnał, że musimy już kończyć, także narka widzowie, do następnego odcinka.